Siemanko moi widzowie, dzisiaj mamy odcinek taki, że musimy sobie parę rzeczy poogarniać, poogarniać trochę u gekonów, zobaczyć, co się tam w ogóle dzieje. Ehm, tutaj coś za mną jest dzisiaj nowego, co dostałem w sumie w prezencie, można by było powiedzieć. W związku z tym dorosła samica pytona, która była tutaj w tym terrarium, poszła, o, chwieje mną, e, która była w tym terrarium, moi drodzy, poszła do e, pojemnika, do samli ikeowskiej póki co, no bo tutaj terrarium było mi dosyć pilnie potrzebne, dlatego że było to dosyć niespodziewane. A co to jest, to zobaczcie na którymś z odcinków, raczej nie dzisiaj, no bo wylinka, wiecie jak jest. Także święty spokój musi być. Natomiast, tak jak mówię, musimy poogarniać sobie gekony, czyli taka w sumie codzienność terrarysty. No tak to wygląda, trzeba sobie dojrzeć do pewnych rzeczy i w sumie tyle. Pokażę Wam jeszcze Grammostolę Pulchripes, która wyliniała, wygląda, słuchajcie, obłędnie. Także lecimy. I teraz tak, musimy sobie wziąć te pudełka plus tamto pudełko, bo tam są właśnie gekony. Trzeba sobie tam zajrzeć. Tutaj w tym pojemniku, co leży tam na macie grzewczej na dole na stoliku, też coś jest fajnego, też Wam pokażę. Też, słuchajcie, ostatnio zostało to do mnie przywiezione i jest też obłędne, więc wszystko będziecie widzieć. Natomiast w tym terraryjku, no to tak jak mówię, no tutaj coś widać, ale co to jest, to w sumie nie będziecie w stanie raczej teraz stwierdzić. Także bierzemy, słuchajcie, gekony i lecimy na stolik. Ale zanim polecimy z gekonami, to zobaczcie, słuchajcie, jak obłędnie wygląda Grammostola pulchripes po wylineczce. Po prostu jest przecudowna. Trochę ją szturchniemy, żeby nam się to chciało rozprostować. To tak, pięknie. No, bajlando. Naprawdę, słuchajcie, bajka. No i w końcu urosła, w końcu urosła. Długo jej to zajęło. No ale na szczęście wyliniała. Jest ok. Piękna samiczka, naprawdę piękna samiczka. Sami przyznajcie. Ale kudłata, kudłata dziewczyna, będzie co karmić. Słuchajcie, będzie co karmić. Takich, moi drodzy, nowych rzeczy też ostatnio został mi przywieziony i ofiarowany, że tak to ujmę, została Brachypelma boehmei. Płeć była nieznana, płeć, kurde no. Płeć była nieznana, natomiast płeć już jest znana. Jest to, moi drodzy, niestety bądź stety samiec, a stety dlatego, że tam w którymś z tych pudełek mam dorosłą samicę. Więc fajnie. Poczekać tylko zostaje, aż tutaj samczyk sobie dorośnie. No i też, słuchajcie, no piękna sztuka. Oj, piękna sztuka. Tak, ładny jesteś. Ładny skubańcu. Naprawdę bardzo ładny.
Także słuchajcie, dzieje się, naprawdę się dzieje. Ale dobra, lecimy do ogarniania porządku u gekonów. Tak samo, moi drodzy, korzystając z okazji, że będę przekazywał dalej żabkę, którą w sumie widać tutaj ledwo, znaczy ledwo jak ledwo. No widać ją, no jest po prostu wielka. Jeżeli ktoś się zastanawia nad żabą rogatą, no to spójrzcie, jakiej ona jest wielkości. To jest, słuchajcie, potwór. To jest naprawdę potwór. E, spróbuję tutaj z niej troszeczkę zmyć ten, ten torf. I tak żabki się, słuchajcie, kąpie raz na jakiś czas, więc no spójrzcie. To jest, słuchajcie, naprawdę potwór. Pokaż to się, pokaż. O, mamy ją. Patrzcie. <laughs> Jaki wielki ropuch. Słuchajcie, ona wcina czterdziestogramowe szczury. No to sobie wyobraźcie. Ten, kto ma węże, jest w stanie sobie to mniej więcej zobrazować, jaka ta żaba jest wielka. No tutaj już lepiej palca raczej nie podkładać, no bo to się może <laughs> skończyć źle. Naprawdę jest, słuchajcie, ropuch olbrzymi. Jest olbrzymi po prostu ten ropuch. I tak, mamy gekoniaste. Mamy, słuchajcie, gekoniaste, które no na pewno trzeba powymieniać wodę, e, zobaczyć, czy jest, słuchajcie, karma, zobaczyć, czy jest o tu mokra kryjóweczka, czy jest wilgotna, jeszcze jest ok. Obydwa gekony siedzą tu. Oczywiście tak, są dwa w tym momencie tutaj w środku. Od razu mówię, że tak niestety na ten moment musi być. Pokaż się, czy to wszystko jest ok. U Ciebie gruby ogonek. Super. No jesteś super. Dobra, ty mykaj z powrotem. Mykaj z powrotem. Weźmiemy sobie jeszcze, słuchajcie, drugą. Druga jest bardziej nieśmiała. Pokaż to się. No ten ogonek mógłby być grubszy. To trzeba przypilnować Twojego ewentualnego jedzenia. Ale Ty to widzę, że na ręce to Ty nie chcesz. No ale no nic nie szkodzi. Dobra, trzeba, słuchajcie, sprzątnąć tutaj kubki e, i no nie ma wyjścia. U pierwszych gagatków porządek zrobiony. E, jeszcze wodę wymienimy i lecimy z następnymi. Tu mamy kolejną samiczkę, której też trzeba dojrzeć, czyli standardowo, słuchajcie, tu jest wilgotno, jest spoko. Są jakieś odchody, trzeba będzie sprzątnąć. Pokaż to się. No, pokaż to się. Pokaż to się, bo ty taka jesteś po wylineczce, to jesteś naprawdę bardzo ładna. Bardzo ładna dziewczyna. Ogonek gruby. Świetnie. Wodę wymienimy i będzie ok, nie? Proste, że tak. Dobra, mykaj do siebie. Ja już tu zbieram.
Także e, niestety, moi drodzy, no tak to wygląda. Tak to wygląda, tak jak nieraz powtarzałem, to nie jest tylko fajnie, ładne teraryjka i tak dalej, i tak dalej. To jest niestety też właśnie porządek u tych zwierzaków, nie? Woda wymieniona, wszystko ogarnięte, można iść dalej. E, no tak jak mówiłem, słuchajcie, te zwierzaki są całkowicie od nas uzależnione, więc jest to ważne, aby, słuchajcie, zadbać o nie prawidłowo. E, one są nie bez powodu póki co w pojemnikach, dlatego że mam je od niedawna i chcę mieć pełną kontrolę nad tym, co, który, ile je e, i tak dalej, i tak dalej, jak się załatwia. Chcę to widzieć, słuchajcie, aby był pewien, że zwierzaki są w dobrej kondycji i że nic im zupełnie nie dolega. Także tutaj pani już się schowała, a my lecimy do, do następnego. Tak swoją drogą, moi drodzy, biorąc pod uwagę to, że mam samca pewnego wężyka gatunku, pewnego gatunku węża, e, tak tu w ostatnim czasie przybyła mi samica. I pokażę Wam, słuchajcie, jak ona wygląda. Tylko tak, ja jej nie chcę brać do rąk, bo ona dosyć taka kąśliwa. E, więc no niestety, ale musicie mi wybaczyć, ale o kurde, ty, no nie zwiewaj mi tu. Ale jest, słuchajcie, olbrzym, patrzcie. No spójrzcie tylko. Zobaczcie, jaka klucha. Jaka klucha jestem. Ojejku, jejku, jejku. Bardzo ładna samica. Tłusta, grubiutka. No i już przede wszystkim duża. Tylko no tak jak zawsze jest mówione, ee, słuchajcie, boa piaskowy, no to to jest hodowanie lignocelu. To jest stricte hodowanie lignocelu, nic się tutaj większego nie dzieje, ale no sam wąż, jak już jest widoczny, czy też go wyciągniemy, czy on sobie sam wyjdzie gdzieś w nocy, naprawdę, słuchajcie, robi robotę. Bardzo ładna klucha, bardzo ładny wężyk, nie ma co. Tutaj sytuacja jest taka sama, wodę właśnie wymieniłem. E, mamy, słuchajcie, odchody, trzeba to niestety pozbierać. Oczywiście za każdym razem odkażcie sobie ręce albo w ogóle to róbcie to w rękawiczkach. Ja rękawiczek obecnie nie mam w tej chwili, dlatego te ręce odkażam za każdym razem, jak mam włożyć rękę do innego pojemnika. Jest to dosyć ważne, aby po prostu nie przenosić ewentualnych bakterii. Tak, tu mamy, słuchajcie, też dwie samiczki. Z tego ta po lewej, co widzicie, ostatnio dała dwa jajka. U znajomej siedziała z samcem i dwa jajeczka, słuchajcie, są w inkubatorze. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie i co to w ogóle będzie, nie? Także zobaczymy. To są w sumie takie dwa gekony najbardziej dzikie z tego, co mam, nie? Także no one nie są takie do rączki jak tamte poprzednie. Przejdźmy sobie też do legwanów. No bo to jednak dzisiaj taki dzień trochę gadzi, to u legwanów też troszeczkę, słuchajcie, ogarniemy. A w związku z tym, że tu są dwa legwany i one jedzą naprawdę, słuchajcie, obłędne ilości karmy. Może Wam tu światło trochę migotać, no bo jednak jest żarówka grzewcza i U V B.
No to tutaj zawsze jest coś do zrobienia. Zawsze coś tu jest do zrobienia. Tu mamy jakąś łupinkę z korka, to nie. Co się tak patrzysz? Co się patrzysz? Dzień dobry. Dzień dobry. To jest samica, tam siedzi samiec. I tak sobie koczują właśnie. Tak sobie właśnie koczują. Tutaj pajączków, słuchajcie, no nie ma co ich ogarniać za bardzo, zwłaszcza że było tu ostatnio robione. Się tutaj nic takiego nie dzieje. Nic szczególnego. Pojedzone wszystko, nakarmione. Heterodoniasta, no jak zwykle syczy. To bez dwóch zdań. No i Bela. No i oczywiście, słuchajcie, tu jeszcze muszę michę z wodą dołożyć, bo temat jest dzisiejszy, świeży. Tu wylądowała dorosła samica pytona. W związku z tym właśnie, że tu w tym terrarium wylądowało coś innego, co niestety, ale zbiornik musi mieć. Znaczy, no niestety, niestety albo niestety. E, nie mam na tyle, na tą chwilę, słuchajcie, dodatkowego zbiornika, który mi gdzieś tam leży i czeka, więc musiałem coś pomyśleć, wykombinować. Więc wymieniłem podłoże, odkaziłem, wsypałem nowe. No jak widzicie po podłożu, czy też wystroju, możecie się domyślić, że tam jest wąż, a jaki, no to się dowiecie przy okazji. Natomiast mogę Wam zdradzić taki rąbek tajemnicy, o, jeżeli ktoś się będzie znał, to być może po tym widoku tutaj będzie już wiedział. Dajcie znać w komentarzu, czy się zorientuje, czy się zorientowaliście w sumie, co tu za gatunek węża siedzi. Tutaj jest właśnie, słuchajcie, mój inkubator, w którym są dwa jajka. Nie wiem, czy będzie je tak widać. O, tam są. Także coś się tam dzieje. Zobaczcie sobie, co tu zaczęła tworzyć, słuchajcie, chromka w tej tubie. Wpuściłem tą chromkę do tej tuby jakiś czas temu. I już zaczyna się tu tworzyć majstersztyk pajęczynowy. Natomiast, no niestety, ta chromka jeszcze mi kokonu nie dała. Więc ym, czekamy dalej i zobaczymy, co będzie. W razie W samczyka jeszcze mam. Powiem Wam, że na pewno będzie w nocy co oglądać. Na pewno będzie w nocy co oglądać, dlatego że zwłaszcza na tym terrarium na dole, w tym terrarium na dole jest też zwierzak, który stricte jest nocny i jego penetracja tego zbiornika będzie na pewno, słuchajcie, czymś zjawiskowym. To jest bardziej niż pewne. Natomiast co dalej, no to zobaczymy. Na pewno jakieś nagranie nocne powstanie. Obecnie też teraz czekam, aż jeden z heterodonów, który w sumie jest u mnie od wczoraj, e, zacznie jeść oseska. Na razie mu to marnie idzie, no ale no cóż, z nimi to czasami tak jest. E, także słuchajcie, na tą chwilę tyle. Ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.